W kwietniu 2023 roku grupa astronomów z Massachusetts Institute of Technology natknęła się na odkrycie, które może zrewolucjonizować nasze postrzeganie kosmicznych kolosów, jakimi są czarne dziury. Ich badania dotyczyły procesu, który można by opisać jako pożeranie gwiazdy przez czarną dziurę. W ich publikacji wyróżniają się trzy kluczowe elementy, które czynią to odkrycie wyjątkowym. Ale co to za elementy i dlaczego są tak istotne, dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zjawiska, w których czarna dziura rozrywa gwiazdę, nie są takie częste, jak mogłoby się wydawać. Astronomowie znają obecnie ponad 100 takich przypadków. Szacuje się, że takie wydarzenie ma miejsce raz na 10 tysięcy lat dla każdej konkretnej galaktyki. Wyobraź sobie, że jesteś świadkiem takiego zjawiska. Centrum galaktyki rozświetla się błyskiem, który naukowcy nazywają zdarzeniem rozerwania pływowego, czyli po angielsku Tidal Disruption Event. W skali całego obserwowanego wszechświata, gdzie mamy do czynienia z miliardami galaktyk, oznacza to, że takie zjawisko może występować znacznie częściej. To jak kosmiczne fajerwerki, które zdarzają się właściwie co chwilę. Czym jest wspomniany wcześniej TDE? To zjawisko, które zachodzi, gdy obiekt taki jak gwiazda zbliża się do supermasywnej czarnej dziury na tyle blisko, że siły pływowe przewyższają jej własną siłę grawitacji, która spaja tę gwiazdę. W rezultacie gwiazda jest rozrywana. Część jej materii zostaje wyrzucona w przestrzeń kosmiczną, a część pochłaniana jest przez czarną dziurę. Proces ten prowadzi do emisji intensywnego promieniowania zarówno w zakresie światła widzialnego, jak i rentgenowskiego, które można zaobserwować z Ziemi. To tak jakbyś patrzył na kosmiczne sztuczne ognie, które rozświetlają ciemności kosmosu. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy w tym odkryciu, to odległość. To konkretne zjawisko TDE zostało zaobserwowane w galaktyce NGC 7392, która jest spiralną galaktyką z poprzeczką, położoną w konstelacji Wieloryba. Oddalona od nas jest o 137 milionów lat świetlnych. NGC 7392 jest miejscem najbliższego nam zaobserwowanego zdarzenia TDE. Ta galaktyka, choć odległa, jest dostatecznie blisko, abyśmy mogli dokładnie badać zjawiska, które w niej zachodzą. Następne dwie rzeczy, które wyróżniają to badanie na tle innych, są ze sobą powiązane. Po pierwsze, zdarzenie to obserwowano po raz pierwszy w zakresie fal podczerwonych. Po drugie, odkrycie to nastąpiło niejako przypadkiem, co dodaje mu dodatkowego uroku. Zamiast celowego poszukiwania TDE, naukowcy natknęli się na nie podczas przeglądania danych obserwacyjnych w poszukiwaniu ogólnych źródeł zdarzeń, które przemijają. A czym są w ogóle te zdarzenia przemijające? No tak jak sama nazwa wskazuje, to takie zdarzenia, które nie trwają długo i nie są stabilne, tylko trwają jakiś czas. Mogą trwać milisekundy, dni, tygodnie, nawet lata, ale w końcu przemijają. Przykładami takich są wybuchy supernowych, rozbłyski gamma, rozerwania właśnie pływowe, czy zjawiska mikrosoczewkowania grawitacyjnego. Używając narzędzia opracowanego przez doktora Kishalaya D, zespół przeglądał archiwalne dane zebrane w ramach programu NEOWISE, a NEOWISE to kosmiczny teleskop wystrzelony przez NASA 14 grudnia 2014 roku umieszczony na kołowej orbicie polarnej na wysokości 525 km. Początkowo jako część misji Wide Field Infrared Survey Explorer, skrótowo WISE, jego zadaniem było skanowanie całego nieba w podczerwieni, czym zajmowały się cztery detektory pracujące na różnych długościach fal elektromagnetycznych i zbieranie danych na temat galaktyk, asteroid, gwiazd i innych obiektów kosmicznych. W październiku 2010 roku wyczerpał się czynnik chłodzący instrumenty, a główny cel misji został osiągnięty. Ponieważ dwa z czterech detektorów mogły nadal pracować, kierownictwo misji podjęło decyzję o uruchomieniu programu NEOWISE i od tego momentu głównym zadaniem teleskopu było poszukiwanie obiektów bliskich Ziemi. 1 lutego 2011 roku teleskop został uśpiony na ponad 2 lata. Jego pracę wznowiono we wrześniu 2013 roku i działa on do dziś. W trakcie trwania misji WISE oraz NEOWISE odkryto ponad 33 tysiące planetoid pasa głównego, ponad 130 obiektów NEO i 20 komet, w tym tę słynną, widoczną gołym okiem kometę C 2020 F3. Ale wracając do zespołu z MIT. Zespół doktora Panagiotou, analizując informacje zebrane dla galaktyki NGC 7392, odkrył jasny błysk w obserwacjach z końca 2014 roku. W kolejnych danych to źródło stawało się coraz jaśniejsze, aby osiągnąć szczyt jasności w 2015 roku, a następnie zaczęło blaknąć, aż w końcu zniknęło. Astronomowie zastanawiali się, co to było i aby odpowiedzieć na to pytanie, musieli przeanalizować m.in. czas trwania zjawiska i jego jasność oraz porównać rzeczywiste obserwacje z modelami astrofizycznymi. Początkowe podejrzenia padły na supernową, która pojawiła się nagle i zanika w podobnych skalach czasowych, ale jak zauważył Christos Panagiotou, supernowe nie są tak jasne i nie uwalniają tyle energii, ile zaobserwowano. Wykluczając inne możliwości w połączeniu z krzywą jasności i ewolucją w czasie, doszli do wniosku, że to, co widzieli, najprawdopodobniej było właśnie zjawiskiem TDE. Nowo odkryty rozbłysk otrzymał odznaczenie i tutaj chyba kot przebiegł przez klawiaturę WTP14ADBJSH. Tak, zdecydowanie kot musiał przebiec tu przez klawiaturę. Zespół badawczy zdecydował się przyjrzeć bliżej galaktyce, w której zaobserwowano TDE. Korzystając z danych zebranych przez teleskopy naziemne i kosmiczne, które obserwowały fragment nieba z galaktyką NGC 7392 na różnych długościach fal, od podczerwieni przez optyczne i po rentgenowskie, doszli do kilku wniosków. Oszacowano, że centralna czarna dziura tej galaktyki jest około 30 milionów razy masywniejsza od Słońca i około 10 razy masywniejsza od Sagittariusa A, z gwiazdką oczywiście, czyli supermasywnej czarnej dziury znajdującej się w sercu Drogi Mlecznej. Odkryto, że jest to galaktyka gwiazdotwórcza zaliczona do klasy galaktyk niebieskich, gdzie procesy tworzenia nowych gwiazd są intensywne. To najczęściej występujący typ galaktyk we wszechświecie. WTP, uwaga, kod 14ADBSJSH nie wyróżniło się w danych optycznych i rentgenowskich, ale o tym opowiemy za chwilę. No właśnie, niebieska galaktyka? Tak, klasyfikacja galaktyk na podstawie kolorów jest jednym z podejść stosowanych w astronomii do kategoryzowania tych kosmicznych struktur. Kolor galaktyki jest bezpośrednio związany z jej populacją gwiazd i tempem tworzenia nowych gwiazd, co pozwala na wyciągnięcie wniosków na temat jej historii i dalszej ewolucji. Niebieskie galaktyki to takie, w których występują intensywne procesy gwiazdotwórcze. Młode, gorące gwiazdy emitują więcej światła niebieskiego, co nadaje tym galaktykom właśnie niebieski kolor. Są one zazwyczaj galaktykami spiralnymi lub nieregularnymi, które zawierają dużo gazu oraz pyłu. Czerwone galaktyki to miejsca, gdzie procesy tworzenia gwiazd dobiegły właściwie końca. Dominują w nich starsze, czerwone gwiazdy. Zazwyczaj są to galaktyki eliptyczne lub sferoidalne, które nie mają wystarczającej ilości gazu i pyłu niezbędnego do tworzenia nowych gwiazd. Zielone galaktyki to coś na kształt obiektów przejściowych. Procesy tworzenia gwiazd w nich zwolniły, ale jeszcze nie zakończyły się całkowicie. To najrzadszy typ galaktyk, z jakim mamy do czynienia. Astronomowie mają na swoim koncie odkrycie około setki zjawisk TDE. Większość z nich została wykryta w zakresie światła widzialnego i promieniowania rentgenowskiego, głównie właśnie w tych zielonych galaktykach. Naukowcy mieli problem z wyjaśnieniem tych odkryć, ponieważ według ich założeń to właśnie w aktywnych galaktykach powinno być więcej materii odpadającej na czarne dziury, a zatem to z nich powinna pochodzić większość emisji flar powstałych właśnie w wyniku zdarzeń rozerwania pływowego. Wszystko zaczęło się wyjaśniać, gdy przypadkowo odkryto właśnie WTP 14 ADBSJSH, zjawisko doskonale widoczne w podczerwieni i praktycznie niewidoczne w pozostałych długościach fal. Nie dlatego, że nie emitowało promieniowania w innych zakresach, ale prawdopodobnie dlatego, że było ono zasłonięte przez gaz i pył. Niebieskie galaktyki oprócz tworzenia nowych gwiazd produkują także znaczne ilości gazów i pyłów, zwłaszcza w pobliżu swojego jądra. Ta materia jest nieprzenikalna dla światła widzialnego, promieniowania rentgenowskiego czy ultrafioletowego. I to wyjaśnia właśnie, dlaczego zjawiska TDE, które zazwyczaj poszukiwane są za pomocą konwencjonalnych metod optycznych, do tej pory były rzadko odnajdywane w aktywnych galaktykach. Zespół badawczy zauważył, że odkrycie tak bliskiego zjawiska TDE sugeruje istnienie dużej populacji tych zdarzeń, które mogły umknąć uwadze przy użyciu tradycyjnych metod. Panagiotou podkreślił konieczność poszukiwania tych zdarzeń w podczerwieni, aby uzyskać pełny obraz czarnych dziur i ich macierzystych galaktyk. Suvi Gezari, przewodniczący personelu naukowego w Space Telescope Science Institute w Maryland, który nie brał udziału co prawda w tym badaniu, zauważył jednak, że fakt, iż badania optyczne i rentgenowskie przegapiły jasne TDE tak blisko nas, jest bardzo pouczający. Według Jezariego badania te dają nam tylko częściowy obraz całkowitej populacji zdarzeń rozerwania pływowego. Skuteczne wykorzystanie badań w podczerwieni do wykrywania echa materii zasłaniającej TDE ujawniło, że istnieje populacja tych zjawisk w galaktykach bogatych w tworzące gwiazdy substancje, które do tej pory były po prostu przeoczone.
To odkrycie rzuca nowe światło na znaczenie badań w podczerwieni w naukach kosmicznych. Wykorzystanie tej techniki może odkryć przed nami wiele nowych, fascynujących zjawisk, które do tej pory mogły pozostać niewidoczne dla tradycyjnych metod obserwacyjnych. W erze, gdy nasze zrozumienie wszechświata nieustannie się poszerza, każde nowe narzędzie i technika, które pozwalają nam lepiej zrozumieć kosmos, są bezcenne. W końcu to nie tylko odkrywanie nowych światów, ale także odkrywanie nowych sposobów patrzenia na te, które już znamy. Po więcej newsów tego typu zapraszam na naszą stronę astrofaza.pl. Moi drodzy, zapisujcie się do newslettera i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.